Ukradziono nam tramwaj. To jest najgorsza sytuacja, najgorsza informacja w tej sytuacji. Najlepsza jest taka, że mimo że została ta kradzież dokonana przez osobę, która nie ma uprawnień do prowadzenia tramwaju, to nie doszło do tragedii, nikomu nic się nie stało. Faktem jest, że 20 minut po północy z terenu zajezdni w Zawodziu wyjechał tramwaj PESA 2012. Wagon został ukradziony przez człowieka, który nie jest związany z naszą firmą, nigdy nie był naszym pracownikiem, nie jest tym pracownikiem.
Około 35 minut po północy do dyżurnego Komendy Miejskiej Policji w Chorzowie wpłynęło zgłoszenie. Dotyczyło tramwaju, który powinien znajdować się na zajezdni w Katowicach, natomiast porusza się po ulicach Chorzowa. Początkowo zgłoszenie wykonał inny motorniczy, który zauważył nietypową linię tramwaju. Przekazał tę informację do dyspozytora, który powiadomił nas. Mężczyzna ma usłyszeć zarzuty sprowadzenia zagrożenia katastrofy w ruchu lądowym oraz kradzieży z włamaniem.